Na pierwszy z tych smoków, który będzie właśnie tworzył linię. Co do miejsca, z którego N B K rzuca tego smoka, no pierwsza rzecz charakterystyczna to są na pewno te takie miejsca, gdzie jest poczwórna śruba, także tutaj raczej bym się sugerował, że musicie podejść jeden na lewo od właśnie tych czterech śrub, powiedzmy, i zjechać sobie w miejsce, gdzie faktycznie jest ta linia pomiędzy, powiedzmy, że tą wylewką a chodnikiem. Tak to chyba powinniśmy nazwać, to już trzeba operować fachowym słownictwem, no ale ważne byście, wiecie, to trzeba obrazowo sobie, e, wszystko ogarnąć, także widzicie, w którym miejscu stoi N B K i wiecie za moment, gdzie to trzeba celować. Co ciekawe, sporo granatów dymnych, szczególnie te dwa z tego miejsca, potem celuje się bardzo łatwo, bo na róg antenki. Także zobaczcie, że N B K faktycznie jest już w tym miejscu przygotowany. Za moment, czyli na minutę dwadzieścia pięć z tego, co widziałem, wyrzuci granat dymny.